Otwieram dwudziestą dziewiątą sesję Rady Miejskiej w Cedyni. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Panie i Panów Radnych, Panie i Panów Sołtysów. Witam burmistrza Cedyni, pana Adama Zarzyckiego. Witam pracowników Urzędu Miejskiego w Cedyni, dyrektorów, kierowników jednostek organizacyjnych. Witam radną powiatową, a zarazem wiceprzewodniczącą tej rady, panią Alicję Kordylasińską.
Bardzo krótkie sprawozdanie. W tym okresie między szóstym września a dwudziestym drugim października wydałem siedemnaście zarządzeń. Państwo radni mają w swoich materiałach wszystkie zarządzenia.
Pani radna.
Witam Państwa serdecznie. Ja pytań nie mam. Chciałam tylko poinformować o trzech rzeczach, które dzieją się na terenie powiatu gryfińskiego. Pierwsza sprawa dotyczy zwiększonego, podwyższonego stanu wód w jeziorze Orzechów. Wiem, że wielu z Państwa radnych i mieszkańców gminy Cedynia ta sprawa bardzo interesuje. Razem z panem radnym Krzysztofem Nowakiem od kilkunastu miesięcy pilotujemy tę sprawę. Przy pomocy starosty gryfińskiego, który na naszą prośbę zajął się tą kwestią, otrzymaliśmy odpowiedź i chciałabym Państwa poinformować, jaki jest stan rzeczy na dzień dzisiejszy. Otóż w dniu szóstego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku starosta gryfiński wystąpił do wojewody zachodniopomorskiego o udzielenie dotacji na konserwację urządzeń melioracji wodnych szczegółowych, to jest rowów Skarbu Państwa oraz związanych z nimi funkcjonalnie rurociągów drenarskich, które to urządzenia są bezpośrednio związane ze stabilizacją wód Jeziora Orzechowskiego. W dniu osiemnastego września dwa tysiące trzynastego roku wojewoda zachodniopomorski wyraził zgodę na wykorzystanie kwoty przeznaczonej na konserwację rowów Skarbu Państwa w powiecie gryfińskim na prace związane z doprowadzeniem do pełnej funkcjonalności urządzeń melioracji wodnych szczegółowych obrębów Orzechów i Łukowice, pozostających własnością Skarbu Państwa, a związanych z obniżeniem i stabilizacją wód jeziora Orzechów. Z uwagi na fakt, że większość rowów szczegółowych obrębu Łukowice należy już do gminy Cedynia, starosta gryfiński zaproponował burmistrzowi Cedyni pismem z dnia dziesiątego października dwa tysiące trzynastego roku nawiązanie ścisłej współpracy w celu podjęcia wspólnych wysiłków zmierzających do udrożnienia przedmiotowych urządzeń melioracji wodnych szczegółowych, co w dalszej perspektywie pozwoli na <clears throat> przepraszam bardzo, rozwiązanie problemu podtapiania drogi powiatowej oraz drogi wojewódzkiej przylegających do tego zbiornika. Oprócz propozycji współpracy zaproponowano udzielenie gminie Cedynia pomocy finansowej w formie dotacji w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych, które to środki stanowić będą około siedemdziesiąt procent kosztów konserwacji rowów szczegółowych należących do gminy Cedynia oraz rurociągów drenarskich związanych funkcjonalnie z tymi urządzeniami. W październiku dwa tysiące trzynastego roku Było planowane rozpoczęcie prac konserwacyjnych, którymi objęte zostaną urządzenia melioracji wodnych szczegółowych obrębu Łukowice i Orzechów, względem których prawa właścicielskie w imieniu Skarbu Państwa wykonuje starosta gryfiński, to jest około tysiąc metrów rowów oraz pięćset trzydzieści pięć metrów rurociągów drenarskich. Zakres prac, jaki powinien powziąć burmistrz Cedyni z wykorzystaniem zaproponowanej przez starostę gryfińskiego dotacji, wynosi około tysiąc siedemset metrów rowów oraz tysiąc metrów rurociągów drenarskich. Po udrożnieniu całego ciągu melioracyjnego zlokalizowanego w obrębie Łukowice i Orzechów o łącznej długości około cztery tysiące dwieście metrów podjęte zostaną działania zmierzające do obniżenia poziomu wód jeziora Orzechowskiego, a w dalszej perspektywie wykonanie urządzeń wodnych pozwalających na stabilizację jego wód. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę, pan burmistrz.
Proszę Państwa, trzy wątki pani Alicja Kordylasińska podniosła. Jeśli chodzi o jezioro Orzechowskie, drodzy Państwo, otrzymaliśmy taką propozycję dofinansowania pięćdziesięcioma tysiącami inwestycji melioracji szczegółowych między lasem w Łukowicach, gdzie wpływa woda do rurociągu prowadzącego dalej do jeziora Ostrów, a jeziorem Orzechowskim. Czy pani zna stan prawny tego cieku wodnego od tego lasu do jeziora Orzechowskiego?
Częściowo znam, panie burmistrzu, dlatego że tam mamy spory dotyczące własności tego gruntu, o czym pan bardzo dobrze wie.
A co to znaczy częściowo, proszę pani? Nie ma żadnych sporów.
Ale bardzo proszę, żeby pan mnie nie przepytywał na sesji, dlatego że ja nie jestem tutaj w formie uczennicy, uczennicy i ucznia, panie burmistrzu.
Ale ja chcę sprawdzić, czy pani wie, o czym pani mówi. Droga pani, to nie jest odpowiedź.
Panie burmistrzu, pana zachowanie na sesji w stosunku do jakichkolwiek pytań, które są dla pana niewygodne, z tego co zauważy-, zauważyłam, będąc czasami rzadkim gościem, ponieważ na sesję nie jestem zapraszana ani przez przewodniczącego, ani przez pana burmistrza, to dochodzę do takiego wniosku, że każdą wypowiedź niekorzystną dla pana próbuje pan storpedować, a także umniejszyć rolę osoby, która pytania zadaje. Tak jest w stosunku do radnych i tak jest w stosunku do gości i do publiczności. Nie chciałabym wyciągać dalszych wniosków i kontynuować tej wypowiedzi. Powinien pan wziąć tę uwagę do siebie, wyciągnąć konstruktywne wnioski i postarać się zmienić swoje postępowanie w stosunku do wyborców i do mieszkańców gminy Cedynia, a także do ludzi, którzy sprawują mandat z wyboru publicznego.
Prosiłbym teraz, żeby pani mi nie przeszkadzała, tak jak ja pani nie przeszkadzałem. Yy, Proszę pani, nie wykorzystuję niczego przeciwko pani. Sama pani przyznała, że niekorzystną wypowiedź potraktowałem w jakiś sposób. Czyli pani traktuje swoją wypowiedź jako niekorzystna w stosunku do mojej osoby. Zadałbym chętnie pytanie, ale już nie będę panią przepytywał. Dlaczego pani uważa, że ta pani wypowiedź w sprawie melioracji jest niekorzystna dla burmistrza Adama Zarzyckiego? Proszę pani, otóż ja wiem dokładnie każdy metr, jak przy, przy, y, wygląda tej melioracji między lasem a jeziorem Orzechowskim. I nie można robić od tyłu, tylko trzeba, od przodu, tylko od tyłu trzeba robić meliorację. Znam stosunki tam prawne, znam stosunki tam wodne i propozycja starosty y, została przyjęta przeze mnie z wielkim aplauzem. My mamy nie pięćdziesiąt, a sto tysięcy. Możemy wydać jeszcze więcej na te rowy melioracyjne. Tylko chciałem się zapytać, kto robi takie psikusy gminom, mianowicie komunalizując na siłę z mocy ustawy y, tysiące kilometrów rowów, prawda, a sprzedaje intratne grunty Skarbu Państwa y, y, komercyjnie. A rowy przez sześćdziesiąt lat, ja bym chciał, żeby na to pani jako radna powiatowa zwróciła uwagę, dlaczego gminy tak się traktuje, że ten rów, drodzy Państwo, od lasu do jeziora Czachowskiego, bo tam są dwa jeziora, tak, to jest skomunalizowany niespełna pół, półtora roku temu, przekazany gminie, zaniedbany. Przez sześćdziesiąt lat nikt niczego nie robi. Ja tej zimy, która była, robiłem tam roboty tylko takie awaryjne, docelowo, żeby nie zalać, nie zatopić miejscowości Łukowic. Pani sołtys jest Mugo? Jest. Pani sama widzi i wie, że obniżyliśmy poziom tego bagna, lustra wody na tym bagnie. I dalej wiem, co trzeba zrobić i będziemy to robić. Także ja nie uważam, że to, ta pani wypowiedź była niekorzystna. Ja chciałem się grzecznie zapytać, żeby z panią dalej podyskutować, jak to można zrobić wspólnymi siłami, żeby nie narozrabiać, żeby nie zatopić Łukowic.
Proszę pana.
Ja się bardzo cieszę ad vocem do słów pana burmistrza, że stanowisko radnych powiatowych i radnego Krzysztofa Nowaka oraz pomoc wojewody i powiatu przyczyniła się do tego, żeby pan burmistrz wziął się w końcu za tę kwestię. To jest jedna sprawa, a druga, panie burmistrzu, chętnie z panem mogę zrobić wizję lokalną tego miejsca, ale bardzo proszę, żeby we współpracy posługiwał się pan również osobami do tego powołanymi w starostwie powiatowym, bo tam są odpowiedni urzędnicy do zajmowania się już meritum. Dziękuję bardzo.
A już pani powiedziałem, z kim się tym zajmuję.
Bardzo proszę, pan radny Nowak.
Pan Grochowski, bardzo.
Szanowni Państwo, no, <clears throat> nie sposób się tutaj nie wypowiedzieć w tej kwestii, jako że ja również byłem tutaj inicjatorem między innymi tego, że droga wojewódzka jest podtapiana i złożyłem stosowny wniosek do właściciela jeziora, którym jest, no poczekam, może pani dyrektor zrobi mi zdjęcie, bo będzie na pewno publikacja piękna w przeglądzie, który pani wydaje, podpisuje i ładnie mnie pani tam zawsze ujmuje.
Y, Przepraszam bardzo, ale nie ma pan uwag do, do, do drugiego pana, który robi zdjęcia, a to nie ma pan uwagi?
Proszę panią, proszę mi nie przerywać, proszę mi nie przerywać. Proszę pani. Tak, mam do pani uwagi. Proszę pani, dużo uwag mam do pani.
No wie pan, ja też do pana mam.
I do pani zachowania również.
Do, no i, i vice versa.
Proszę państwa, i chciałem jeszcze powiedzieć, że mieszkańców naprawdę nie interesuje, że y, czy melioracja jest gminna, czy powiatowa, czy wojewódzka, tylko to, żeby mogli przejechać drogą powiatową do Niesułowa, żeby mogli bezpiecznie przejechać drogą wojewódzką koło jeziora, które nie będzie podmywane i nie będzie następnej katastrofy ekologicznej. I to tyle w tym temacie. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu.